Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj będzie yy, szpitalik, tak jest. Nie pamiętam dokładnie co, co się działo, więc wybaczcie, bo no dawno nie nagrywałem już szpitala, ani żadnych praktycznie odcinków, więc no wybaczcie, wybaczcie, tak. Miesiąc przestoi. O! Jedno pamiętam, bo wstawiałem filmik. To był istny rozpierdol. To akurat pamiętam jeszcze. <laughs> To był istny rozpierdol jak na moje. Kibli im tutaj nastawialiśmy sporo. A, ja wstawiłam tą, tą bieżnię, okej, gites. Soniczek. O, bieżnia jest kurwa popsuta, weźcie to naprawcie. Kurwa, chciałem to naprawić, przepraszam pana bardzo. Bo kliknąłem podnieść, a nie ten. No przepraszam pana bardzo, no cóż. A, chyba pana... Chyba pana uzdrowiło, ta? No i git. A ja mam dwie T T T T. O, mogę ją ulepszyć. Stać mnie, to ulepszmy X D. Ej, ale ty tego nie ten. Nie skończyłaś jeszcze. Co to jest? Niestety nie udało się nam spełnić wy wyzwania. Aha. Byłeś pacjentów czterdzieści? No i chuj, nie udało się. No cóż mogę powiedzieć. Aha. Czekaj, ale ja też z czym się cieszyć. No dobra tam. W piździe go mam szmatę jebaną. Więc wam trzeba pomóc. Moi mili państwo. Oho. I prestiż pomieszczenia? O, klatka z gryzoniami? No to kupmy wam gryzo gryzonie. Patrzcie, jaki fajny. O, gówno jest na tym. Hmm. Ciekawe. Macie, tu wam kupię gryzonia. O, tu macie jeszcze jakiegoś chomiczka kupię wam. A tu można by było zrobić jakiś pokój, to może niezbyt. No, a tutaj też.
Toilets as you would hope to find them, as you would expect to find them.
Dobra, dobra tam. Sonic daje lajka. Też możecie zostawić lajka, także zostawcie lajka. To na pewno dużo, dużo mi pomoże. Będę happy, happy, wy też. Także myślę, że git. O, duże kosze na śmieci, tak jest. Odblokowałem te duże kosze na śmieci, to przynajmniej mi tutaj wrzucajcie te śmieci, ok? Proste. Kurwa, kupuję te małe kosze na śmieci. Ja to potrzebuję tych dużych, więc jak to sprzedać? A, jest, sprzedać za trzydzieści. Bo ponieważ że ja odblokowałem te duże kosze na śmieci, więc może tutaj postawmy te duże kosze na śmieci. Kurna, no. Kible mają, aż czają pod siebie, kurwa, no klauny. Ech, te pieprzone klauny, jak widać, no niestety, bo niestety. No ale zostaw tą roślinę, mordo.
Czekaj, weź to usuń i kupmy serio te większe kosze na śmieci, bo no naprawdę jest dramat jak na moje. Tu macie kosz na śmieci, jakbyście potrzebowali. Też wam postawię jakby czasem. Kuźwa, tu jest przepełniony kosz. No. Problem <clears throat> trzeba rozwiązać w inny sposób. O, taki właśnie. A, tu jest taki kosz i taki kosz. No to ten wypieprzmy. I kupmy duży po prostu. Kupmy dwa duże tutaj, nie ma, myślę, problemu z tym. A tu jest napieprzone kosz na śmieci, to... Nie, te debile i tak kurwa wolą śmiecić mi tu niż kurwa wrzucić to do kosza na śmieci, tak? Mhm, make sense. Kurwa, ponaprawiajcie to, bo to jest wszystko popsute, kurwa mać. To można ulepszyć? Nie można, no trudno. Kurwa, kible trzeba ponaprawiać, bo już obsrane, kurwa. E. Aha, bo to jest tak, dobra, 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 dobra. Dobra, serajta tam, a nie. No cóż, mogę wam jeszcze tutaj postawić ten. Jakiś... Co on tam czaruje? Chłop różkę wyciągnął, kurwa. Dobra, chodź, Harry Potter. Harry Potter na przerwę, won. Ty i tak praktycznie nic nie robisz, to się przejmować będziesz, chłopczyku, przestań. Dobra, macie, czytajcie, kurwa, gazetkę. Bo wy się strasznie nudzicie podobno tutaj w tym, to macie. Ja wam pomogę zwalczyć nudę, o, proszę bardzo. Ja wam tutaj pomogę zwalczyć nudę, nie ma sprawy. Widzicie, zwalczcie nudę, macie, czytajcie gazety, bez kitu. Pod kiblem też macie, jakby wam brakło papieru, to trzymajcie. Podetrzecie się y, gazetą, nie ma sprawy. No i co, git jest chyba, ta? O, kula z... co to robi? Kula z wodą? Taka ozdobka, aha. Tam rybka jest w środku? O jest, rzeczywiście, ale fajne. No i to ja rozumiem. Przestań mi pokazywać, że mogę coś ulepszyć. Zaraz, mordo, zaraz. Przysięgam, że zaraz się zajmę ulepszaniem wszystkiego. Poczekaj, mordo. Ozdabiam se szpital, daj mi spokój. O, tu są mru... Mrówk... mrówki Reziego. Mrówki Reziego, już wiem, gdzie są mrówki Reziego. W szpitalu. Mrówki trafiły do szpitala, no i wszystko jasne. Muszę postawić mrówki Reziego. Nie pytajcie nie Reziego, gdzie są jego mrówki. Szpital je wykupił, proste. Kurwa, krzywo to jest coś. Albo mnie się wydaje. Nie no, trochę chyba krzywo jest. A, luj w to.
Dla kogo? Dla nikogo. To są kible dla wszystkich, kurwa.
Toilets provided.
Dobra, co wy tam chcecie? Rozpocznij szkolenie. Nie, wypierdalaj, nie chcę na razie szkolenia. Potem wam zrobię szkolenie. Potwierdź, co to jest? Eee, pracowanie na dworze przez co? Super luksusowymi meblami? Aha. Zdobądź... Zdobądź toalety na poziom czwarty. Aha. Luksusowe kible chcecie? I przepraszam bardzo, co ja ci mam kurwa w tym kiblu postawić, żebyś ty stwierdził, że ten kibel jest luksusowy? Bo tak nie za bardzo chyba wiem. Wiem co chcesz. To! <laughs> Znaki, że to kibel jest. To ci zwiększy prestiż na pewno, tak, tak. To jest świetne, świetne. Macie oznakowanie tutaj. W środku też wam mogę coś postawić. O, macie Spyro. Muszę sobie popatrzeć, no nie wiem, na Spyro. Na bałwanka jakiegoś. Nie ma sprawy. O. Wejdzie to, to tu gdzieś? Niespecjalnie. Jeny. Jaka sraka. Macie dywan. Panie, jaka sraka. Wielu pacjentów czeka w kolejce? No rozumiem, aczkolwiek czy coś z tym zrobię? Niezbyt. Chyba nie, nie zdobędę ten. Chyba nie uda mi się tego zrobić na czwarty poziom tego, tego. Niestety. Zobacz toaletę na poziom czwarty. Obecny poziom trzeci. No jest, ale jest prawie ten. No to chyba, że postawię roślinkę gdzieś tutaj? Nach, może roślinkę gdzieś tutaj wsadzę. O, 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 o! Jest prawie czwarty poziom. Jest! Prestiżowe kurwa kible. Gdyby mnie ktoś pyta. Nie, nie wyleczeni jeden, aha. Weźcie to naprawcie. Kurna. Weźcie to chociaż ponaprawiajcie, bo wstyd jak na moje. A tu dalej nikt kibla nie naprawił. No, świetnie. O, już ten, nie mam kolejek tutaj, tak, tutaj ten? Ty, nie ma kolejek, co się stanęło? Ty, zażegnano chyba kryzysu, bez kitu. Ludzie teraz nie przychodzą do szpitali. Kryzys zażegnany, bez kitu. Nikt nie przychodzi do szpitala. Pieprzony kryzys. Dobra, ulepsz mnie to jeszcze, jak coś, to przyjdzie ktoś tam i to zrobi. No i kryzys za- zażegnany widzę. Udało się nam, bez kitu. Dobra, aha, co, co ja mam ten? Muszę kogoś szkolić, no nie? Oczywiście, że tak. Dostępne szkolenia. A mogę na przykład... O! A tylko jeden mogę ten? Aha, tylko tobie mogę to wpieprzyć. No to internista może poziom, nie wiem, drugi. O! Tylko też jedna, to internista może na razie zwykły. Dwóm osobom to mogę wpieprzyć, tak? No przecież ty masz internista, to czemu nie ten?
No ale chcę internista, żeby... Czemu mogę... A, że ona ma... Aha. Będzie ich leczyć, tak? Aha. Że im to przypiszę, okej. Ale czy ja potrzebuję więcej internistów? Chyba niespecjalnie mam wrażenie, że tych internistów już chyba nie potrzebuję aż tak super. Znaczy może wyższy poziom bijmy po prostu i tyle. Ale nie chcę pierwszego poziomu, ja chcę poziom trzeci, o! Muszę zatrudnić ten... Aha, ja tylko mogę jednej osobie zadać, ta? To super, kurwa. To się nie opłaca, bo to kurwa... Tyle trwa i jeszcze tyle za to zapłacę, ha. A w... Kurde, mi się zbytnio nie opłaca, to, to, to czekajcie, to może zrobimy ten. Mm. Ale nie chcę internisty. Ale nie chciałem internisty samego, resetuj. Oh my god. Oh my god. A diagnostyka na przykład? Wyszkolono dziesięciu. Hmm. Psychiatra mam tylko jednego. Nie, wyszkolono zero, aha. Ale mam stażystów do tego, okej. No ale to w sumie kurde nie wiem kogo wziąć. Na oddział kogoś, ale z tym leczeniem to nie wiem. Hmm. Łapiduch, no to też by było spoko. Oho. O, to jest fajne. Mogę kogoś tutaj ten? A jego tylko mogę ten, bo on tego nie ma, ta? Albo do ulepszania, no to dobra, to rozpocznijmy kurs. Uj, szkolimy kurwa woźnego, żeby lepiej przybijał młotkiem, kurwa. Szkolimy woźnego. No kurwa, podejdzie ktoś do tych kibli, bo są o- obsrane kurwa kible. Ale i tak w sumie ludzi tu mało przychodzi. Kurwa, klaunów tu jest dużo, dlatego. Klaunów dużo przychodzi.
We're coming up to the top of the hour.
Ten dalej jest na przerwie? Hmm, milutko.
Part of the hour. I know, I know.
Jak na moje, milutko.
But Ricky, what about
A tu nie ma kolejek, co się stało?
And you'd be right.
Morale personelu, aha. Czyli personel mam za słaby, ta? Muszę im dawać awanse, ta? Na te... O, morale poszły do góry, lol. Muszę zostać ulepszona? Super. A co ty masz ten? Za gwiazdkę jakąś? Nad głową. Okej, fajnie. W sumie wiesz co? Idź na przerwę, proszę, proszę, masz. Dam ci przerwę, masz. Odpocznij sobie. Nie ma sprawy, nie ma sprawy. Ja mogę brać ten, a pacjentów nie mogę przenosić. Szkoda. To tam trzeba ulepszyć, bez kitu.
Bo widzę, że wymaga konserwacji, no to niech ktoś idzie i go naprawi, no do cholery jasnej.
Staff facilities are out of bounds.
Co wy myślicie, kurno sobie, przepraszam bardzo. Aha, pacjent wyszedł z hukiem, no to niech spierdala szmata. Szczęście spadło do zera, no to w dupę trzeba było... To trzeba było, nie wiem, cokolwiek innego porobić, jak szczęście spadło do zera, lol. Ty mi tu żyga, kurwa. Pielęgniarka mi tu żyga, kurwa. Co ty da? O, udało się, dobra, super. Ławeczki macie, co wy gadacie, że umieracie z nudy? Wy po prostu nie chcecie grać w automaty, dlatego wam się nudzi. Proste. O, ten biegnie, kurwa, do kibla. O. Może zdążysz. Nie wiem. O, tu jest zepsute. Ulepszone maszyny pracują lepiej? Domyślam się, że tak to działa. No way. No way, jak ulepszę maszyny, to one lepiej działają? Niemożliwe. Myślałem, że gorzej <laughs> wtedy działają. Ale to mają cztery automaty, kurwa, no to... Jest sens im tu coś jeszcze kupować, kurwa? Roślinki im dokupię, bez kitu. Wam brakuje roślin. No, proste, kurna, proste. Wszystko jasne, czego wam brakuje w życiu. Roślin. Roślinność potrzeba, no właśnie. O, ukończono szkolenia. No i super, o to chodzi. O to chodzi, już będziecie mieli zielenie, proszę bardzo, ile roślin tu nastawiamy. No i super, fajnie. No i fajnie jak na moje, o. Poziom szpitala wzrośnie wtedy, znaczy no, prestiż wzrośnie i git jak na moje. No i o to chodzi jak na moje, o to chodzi. Brudny kibel? Nie szkodzi, nie szkodzi. Jak na moje, to nie ma znaczenia. A, kupmy jeszcze jedną roślinkę, proszę bardzo. I tam trzeba by było wsadzić. No i dobra.
Patients, please use the
No i jest git jak na moje. Zielono jak... O! Tu nie jest zielono za to. Tak być nie może, coś to skandal jak na moje. Już to naprawiamy. O! Oddział, poziom prestiżu trzeci. No i super. Widzicie, roślinę jak im nastawiasz, to od razu będą zadowoleni, nie będą wychodzić ze szpitala. No i proste. Pff. No, wymaga konserwacji. Ja już dawno kliknąłem, żeby tam ktoś poszedł, ale wi widać, jak ci pracownicy mnie słuchają, no nie? Jak im kliknę, żeby coś zrobili, to mają mi w piździe, więc super. Dobrze idzie. Dobra, nastawiajmy trochę roślin bez kitu, bo tutaj... Tutaj jest lipa jak na moje, ale to nic. O, pięknie. Będzie tak zielono w tym szpitalu, że no. <laughs> Ulepszamy ten szpital tak jakby jutro miało nie być. O, widzicie jaki piękny? No tutaj jeszcze troszeczkę im się nie podoba, bo tutaj jest jeszcze taka przestrzeń, że rzeczywiście nie jest aż tak zielono. No ale widzicie jak zielono? O, no tutaj jeszcze, tutaj w tym, tym trzeba by było do środka tutaj wsadzić rośliny, bo jeszcze nie jest aż tak zielono, jakby mogło być, więc no. Widzicie? Pięknie jest, pięknie jest jak na moje. Jest git jak na moje, jest git. Oj, no tutaj im się zbytnio nie podoba, bo jest nasrane, tak? I to dosłownie <laughs> jest nasrane. Ale to już nie moja wina, no to już nie moja wina, że tego nikt nie posprzątał, prawda? O właśnie. I że nie umieją korzystać z kibla, kurwa. Całkiem sporo personelu ma wolne miejsca na szkolenia. No super, to jest zaraz przeszkole. A, bo te roślinki dały ten... Dają zły vibe, jak widzę ten. No niedobrze. Jak są popsute, to one z-, wtedy nie dają tego, tego, no rozumiem. Nie no, chyba git już jest. Mówcie co chcecie. A! Tu jeszcze nie jest git. Tu jeszcze nie jest git, bo się dąsają mu to. Dobra, chyba git już jest. I tylko ten śmietnik wypieprzyć i dać większy. No. Ten śmietnik, kurwa, sprzedamy. I da, damy tutaj, o, dwa duże śmietniki, proszę bardzo, o. Dajmy tutaj więcej śmietników. A tu są w sumie śmietniki, no to czemu nie ten? Czemu, kurwa, wy nie używacie śmietników? Przepraszam bardzo. Ja wam tu, kurwa, stawiam śmietniki, a wy co? Po swojemu. O, ja wiem, ja wiem, iks de. Hmm, co ja wam tu jeszcze mogę postawić? Zbroja rycerza, aha. Prędkość szkolenia to zwiększa, ta? To wiecie, gdzie ja to postawię? Hmm. Nie zgadniecie. Mogę to postawić o tutaj? No way. No i... No i to ja rozumiem, mordo. Napieprzymy tych rycerzyków i będą się szybciej szkolić, proste. Czyż nie?
Patients, please use.
Pięknie je. No i krzywo postawiłam tego rycerza. Ale to nic. To nieistotne. Pięknie tu, prawda? Podoba wam się? Myślę, że tak. Który jest krzy... O. Możecie jeszcze wyjść do tyłu, aha. To sorki, nie wiedziałem. Możecie aż tu iść do tyłu, lol. Tak jakoś, kurna...
Attention.
Niewymiarowo zbytnio tu jest. O, attention, attention, tak, tak.
Not be tolerated.
No, ale wy naprawicie ten kibel w końcu, kurwa, czy tak niezbyt?
Wszystko tu jest kurwa brudne, niebrudne. No ty kurna, chodź mi tu, pa, sprzątaj tu kurna. No co? Ale może byś posprzątała. Aha, widzę, że ona po swojemu, ta? Mhm. O, jest, w końcu sprzątacz, wow. Niemożliwe, kurwa. Sprzątaj, sprzątaj. Aha. Po co ty tam weszłaś znowu do tego ten? No wobec tego źle wpływają na nastrój pacjentów. Spróbuj zatrudnić więcej dozorców do ich podlewania. To bez kitu, będę zatrudniać dozorców tylko po, po to, żeby im podlewali rośliny. Make sense. Napieprzymy dozorców tylko, żeby <laughs> podlewali rośliny. A, bo ty naprawiasz to, no to... Naprawiaj, kochania, naprawiaj. O, widzicie? Temu się to podoba. Aha, jednak chyba mu się nie podoba. Daje like, ale jest niezadowolony, ta? Masz, mordo. Będziesz zarabiać więcej, proszę, podwyżka. Podwyżka dla ciebie, bo zaraz odejdziesz mi tu stąd. Ale no co ty chcesz, kurwa, ten? Wymagasz kolejnego personelu. Pieprzy mnie to. Mhm. A, rozpocznij szkolenie. No ale co ja ci mam tu dać? Aha. Morale z personelu trzeba, kurde, ten. Awansuj per przeszkól, przeszkól personel. No ale co ja mam? Co ja ci mam dać w dupę, żeby ten... W, cze- w czym mam cię ten? Diagnostyka? Ale mam dziesięciu takich, to ja nie potrzebuję takich ten... Internistów? Ale to nie wiem, co ja potrzebuję. Co to jest to? Aha. No masz! Wyszkolmy ci to, bez kitu. Świetnie. Nie brakuje mi do gotówki, stary, ja mam prawie milion na koncie, co ty do mnie pieprzysz? Starcze. Dobra, zatrudniam więcej dozorców, bo mnie popieprzy, kurwa. Naprawdę, mnie popieprzy coś zaraz. Jak mi tu, tu ktoś zaraz nie będzie tego naprawiał, ani, ani kurna podlewał tych kwiatków. Serio. Więcej dozorców. O, teraz przyszła babuszka, kurwa. Babuszka teraz tuka, kurwa, w ten. Idź do kibla, e. Idziesz do kibla? O, super, widzicie? Od razu go kupiłam i wie, że musi przeczyścić kible. No i proste, to jest Sigma dozorca. On już zna swoje miejsce, on już wie, że będzie czyścić kible. Za najniższą pensję. No i proste, to ja rozumiem. O, do tego też idziesz? O. Już chyba chłopacze nas zniechęcił. A, bo tu ktoś poszedł srać, dlatego.
O, tu jedna dozorczyni przyszła. Okej, czyście te kible. To czekasz, jak on skończy srać? No bez przesady, mordo, kurwa. Nie denerwuj mnie. To idź coś innego porób. Nie wiem, co możesz porobić w międzyczasie. Tu masz. Popodlawaj rośliny, masz. Jak niewłaściwe działanie? Podlej mi rośliny. Wracaj, o. Wracaj, wracaj. Trzeba podlać rośliny, jakie niewłaściwe działanie, no. Już do roboty. Z konewką będziesz tu łazić, kurna. Podlewaj, podlewaj, ja tu potrzebuję mieć tutaj wszystko, szczęście, dokładnie, mordo. Podlewaj. Czy ty podlałeś jedną roślinę i stwierdziłeś, że wyjdziesz? Mordo, mogłeś podać wszystkie naraz, wiesz o tym? Czemu ty wchodzisz i wychodzisz? Widać, że N P C.
Anywhere in the hospital.
Widać, że pieprzony N P C z niego, kurwa. On wchodzi i wychodzi, żeby podlać roślinę. Aha, przyszedł inny dozorca aż. Aż musiał inny dozorca przyjść, bo kurwa nie wytrzymali. Kurwa, czemu to jest tyle dozorców? Idźcie gdzieś, kurwa, indziej mi sprzątać inną część, kurwa. Tutaj na przykład, nie wiem, tu sprzątaj, masz, mordo. Dosłownie posprzątaj mi inną część szpitala. W dupę trzech dozorców po jednej stronie. A tu kto będzie sprzątał? Nikt. Tu kurwa śmieci jak były, tak są, kurwa. Nikt tego nie sprząta nawet tu do cholery jasnej. Ach. Właśnie opublikowała kolejny raport dotyczący służby zdrowia w hrabstwie. Jeśli chodzi o nasz szpital, cóż, wspomniała jedynie o jego istnieniu. Zawsze coś. Tak, będziemy musieli nieco poprawić. No wiadomo, trzeba nieco zawsze trzeba coś poprawić, tak? Wiadomo, no tak, tak, tak. O, awansuj, bo morale spadają, tak? No dobrze, awansujmy. Nie ma problemu. O, co to za gwiazdka nad łebem? Gotowe, aha, że gotowe do szkolenia jest, okej. Dobrze wiedzieć, czy to tak działa. Komuś tam się srać zachcia... Kurwa, sprzedałam roślinę. A chciałem kliknąć, żeby ją ten naprawili. No cóż. To jedna roślina mniej.
Hope to find them. Not as you'd expect.
No co ja mam sprawdzać jakąś tabelę w dupę? Już mnie wkurwiasz. O co to jest? Aha, bo mi to wyszło z tego. Ja nie chcę wy... Okej, rozpocznij projekt. Rozpocznij, aha. Wylecz pacjentów dziesięć, no to zaczynamy. O, to raczej szybko <laughs> zrobimy, wylecz dziesięć pacjentów. To raczej problemu tu nie będzie stanowiło totalnie, prawda? No i myk, uleczeni, bez kitu. O, tu jest ten mały kosz jeszcze, sprzedam go i postawimy większy. No co? Nie chce mi się, żeby cały czas tutaj chodzili ci dozorcy, tak? Bez kitu. A ten śmietnik to w ogóle... No, też go zapełniają, widzę. Tam macie duży śmietnik, o. Będzie wam sprzyjał.
A czy ty mógłbyś zamknąć już swoją mordę z łaski swojej? O, co? Aha, tu mamy ten. No cóż. Tutaj nam apteka nam idzie strasznie słabo, widzę. Na tą likantropie strasznie dużo tutaj pacjentów widzę, kurwa, nie ten. I syndrom prysznicowej gwiazdy. O, czyli by trzeba było zainwestować... Trzeba by było zainwestować jak na moje ten. W lepszych psychi- psychiatrów, bez kitu. Albo w tych, których już mamy, ale po prostu, żeby no... Żeby był mocniejszy, ta? Myślę, że ma to sens. O, ten węzeł badawczy został zakończony przez zero jeden jeden gracza, okej. Ulepsz urządzenia. No teraz mi to dajecie, żeby coś ulepszyć, jak ja już nie mam chyba co ulepszać. Trochę, trochę słabo. Trochę słabo. A ile to się w ogóle... Ale kończymy. Co to jest w ogóle to na ziemi? Możesz tego posprzątać? Aha. Czemu oni tego mi nie posprzątają? No, dozorca zatrudniła mi, co? Gdzie ten dozorca? Przepraszam bardzo. Kwiatki trzeba podlewać.
Urinating anywhere in the hospital will not be tolerated.
No, trzeba po... Trzeba podlewać rośliny, co wy to? Patrzcie, ile roślin potrzebuje wody, a wy co, kurna? Wy się opieprzacie. O, w końcu, w końcu widzę tutaj. Ktoś przyszedł, jakaś dobra duszyczka i stwierdziła, że w końcu podleje te kwiatki, tak? O. Bardzo słusznie. O, prawie milion na koncie. Bardzo super. <laughs> Bardzo mnie cieszy ten wynik, tak? To jest bardzo ważne jak na moje, no. A co to jest? Grupa pacjentów wymaga leczenia. Ta, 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 ta.
Patients arriving.
O, do apteki. O, o, chyba zgon ktoś tam zaliczył. Nach. Sadgę. Ale też i takie przypadki mają miejsca w szpitalu. No niestety, bo niestety. Kurdno, no i przyszło tu tyle dozorców i co, będą... Oni będą w czwórkę podlewać te kwiatki? No dobra, podlewajcie, nie ma sprawy. Przynajmniej coś robią, prawda? Za to im płacę, więc niech robią cokolwiek.
Could patients please use the toilets provided?
Choć wolałbym, żeby na przykład kib kib kiblami też się zajęli, prawda? Bo są rozjebane. Ale po co, prawda? Po co się zajmować kiblami? Same się kurwa naprawią. Ta, ta. O, w końcu! Przetykacie kible. No way. No way. W końcu się wzięli za kible. Niemożliwe.
Reporter Sally Has been out reporting
Super, dobrze wiedzieć.
County's hospital.
O, tu jest jeszcze to do sprzedania. Nie automat.
I'm told
Ten kosz chcę sprzedać. O, chcę dać większy.
works out.
Masz, duży kosz na śmieci. Git. Podlewajcie roślinki. Dbajcie o nie, tak jest, tak jest. To mogę ulepszyć? O, nie mogę, mogę tylko naprawić, szkoda. Próbowałem coś ulepszyć, no ale nie mogę, no to trudno. Więc dobra, więc o tak, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć.